Witajcie serdecznie, Michał z tej strony, War Thunder, bawimy się dalej w levelowanie, w ekspienie naszych wszystkich nacji. W dzisiejszym odcinku latamy sobie w koopie, w oddziale i pociśniemy sobie niemiecką nację troszeczkę. Koledzy byli na tyle wyrozumiali, że postarali się polecieć w miarę niższymi samolotami, w tym sensie, że z niższych tierów, także ja mogłem w jakiś sposób się dostosować, a czym to właściwie oni się dostosowali. Na dole kolega z oddziału, za mną był chyba jeszcze jeden kolega z oddziału, również na bombowcu. No dobrze, w każdym razie, cóż to jest w ogóle za samolot? Tak, dokładnie, Katalina. Cóż widzimy za samolot? No to jest niemiecki samolot, jak już wcześniej wspomniałem. He sto jedenaście, czwarty poziom z niemieckiej <laughs> oczywiście nacji, jak już masło maślane powtórzyłem. Co mogę o tym samolocie powiedzieć? Znaczy tak, przede wszystkim to była moja pierwsza gra tym samolotem, także nie miałem pojęcia, czego się po nim za bardzo spodziewać. No już na teraz mogę powiedzieć, że jest to raczej powolny samolot, co zresztą widać po prędkości dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest taka średnia prędkość i to nie jest duża prędkość. To nie jest prędkość, która pozwala na to, żeby uciec przed samolotami wroga. No ale no, no niech sobie będzie, tak? Z drugiej strony sporo bombowców, kiedy rozpędzi się, to przez jakiś czas jest w stanie utrzymywać niezłą prędkość, ten samolot również, ale najpierw się trzeba rozpędzić, tak? Co, to, co przede wszystkim się w tym samolocie podoba, to to, że posiada trzydzieści dwie bomby pięćdziesięciokilogramowe. Z jednej strony pięćdziesiąt kilogramów to jest bida jakich mało, no bo nie oszukujmy się, to jest najmniejszy kaliber bomb, jakie w grze można spotkać. No, teoretycznie są jeszcze stufuntówki, które są troszeczkę mniejszymi <laughs> bombkami, no ale to jest właściwie to samo, tak na dobrą sprawę. To jest raz, ale z drugiej strony tych bomb jest dużo i tymi bombami naprawdę możemy sobie solidnie, dosłownie zaspamować e, przeci-, ta, no, jednostki przeciwnika naziemne. Dosłownie możemy wypalić tych, tych bombek trzy cztery i liczyć na to, że uda nam się coś strącić. E, tutaj obserwujemy moje pierwsze nieporadne naloty tym samolotem. Straciłem nad nim kontrolę <laughs> przez chwilę na arkadzie, tak, no dziwnie się zachowuje przy dużych prędkościach ten samolot, ma duże problemy z wykręceniem. No i rozpoczynamy ostrzał. Pierwsze w kolejności działka przeciwlotnicze. Strzelam oczywiście sobie tak na wpół ślepo, tak naprawdę z niezgranym celownikiem i liczę na to, że uda się coś ustrzelić. Udało się w każdym razie trafić jedno działo przeciwlotnicze. Trochę byłem tym, tym faktem <laughs> zaskoczony, no ale faktem, że się udało. Jak widać, trochę obrażeń zbiera ten samolot, ale póki co jeszcze nic się nie świeci, w sensie wszystko wchodzi w pancerz. Okej, kolejne działko, spuszczone trzy bomby chyba zdaje się, no teraz już średnie czołgi i tutaj będzie chyba już w tym miejscu ciekawostka pewna. Zaraz się przekonamy w każdym razie. Tak, dokładnie udało się średni czołg zdjąć bombą pięćdziesięciokilogramową. No to jest w każdym razie, da się w każdym razie, jeżeli ktoś twierdził, że się nie da, to na tym filmie ewidentnie widać, że się da. No cóż, w każdym razie musiał być to strzał we włas, inaczej sobie tego wyobrazić nie, nie potrafię. No ale skoro stwierdziłem, że udało mi się rozwalić jeden średni czołg na bombę, czy nawet no dwie, trzy niech były trafione tak bezpośrednio, to stwierdziłem, że kurczę, no ja wam nie odpuszczę w tym momencie, koledzy, to jest dużo expa, dużo kredytów, więc w tym momencie macie zabawę po prostu ze mną. No i postarałem się o to, żeby strącić jak najwięcej tych czołgów. Wpadł kolejny.
Także jest fajnie. Jeszcze mam piętnaście bomb tak naprawdę, czyli bardzo dużo. Starałem się już w miarę oszczędnie nimi strzelać, bo zobaczyłem, że te bomby potrafią całkiem niezłe zamieszanie zrobić. Spodziewałem się, że będę musiał naprawdę srogo spamować, żeby w jakiś konkretny sposób zniszczyć cele naziemne, a tak nie było. Także naprawdę bombowiec jak na pierwszy raz bardzo, ale to bardzo mi się spodobał i naprawdę sympatycznie wspominam ten mój pierwszy raz, w cudzysłowie oczywiście, na tym samolocie. Ok, kolejne średnie czołgi. Ten bardzo sprytnie uciekał, ten czołg tutaj. Kolejny zniszczony, to już siódmy cel naziemny. Naprawdę nieźle, naprawdę nieźle i naprawdę jestem pod wrażeniem dla tych bombek tak naprawdę. Kitty Hawk mi tutaj pojechał po pancerzu. Zwróćcie uwagę, że kompletnie nic się nie zaświeciło na purpurowo, na czerwono, nic, po prostu nic. Także wszystko weszło w pancerz dosłownie, albo ewentualnie jakieś rykoszety były. Z kolegą bawiłem się, pastwiłem się nad tymi czołgami. Tutaj kolega również posiadał, zdaje się, bomby pięćdziesięciokilowe. Kolejny został w tym momencie nie czołg, ale działo naziemne zniszczone, także jest dobrze. Przede wszystkim ten samolot z tyłu posiada pięciu strzelców, no z tyłu i z przodu oczywiście, tak? Pięciu strzelców to nie są jakieś konkretne kalibry działek, ale potrafi to całkiem sporo, e, znaczy no w każdym razie potrafi ten samolot odgryźć się przeciwnikowi. Kitty Hawk tutaj sobie zrobił zabawę w każdym razie z nas. E, mój samolot sobie M C dwieście dwa zdej-, próbuje zdjąć. No w każdym razie strzelcy się starali. Ja skupiłem się na jakichś bidnych, bo bidnych, ale manewrach uchyleniowych. E, nie chciałem się rozkupiać w tym sensie, że tutaj było jeszcze sporo celów i chciałem spróbować lekki bunkier zdjąć. Jak widzicie, jeszcze nic się w tym samolocie nie pali. Troszkę hitów już weszło. No i uwaga, czy ten lekki bunkier zostanie zniszczony, czy nie? Uwaga, dwanaście bomb, cztery zostały spuszczone. I jak myślicie, zniszczy się czy nie? Uwaga, uwaga. Zniszczony. Bunkier został zniszczony, także pięćdziesięciokilogramowymi bombami w liczbie sztuk cztery da się zniszczyć lekki bunkier. Jestem naprawdę tym faktem zaskoczony, jakby nie patrzeć. No ale z drugiej strony naprawdę mi się z tego powodu zrobiło sympatycznie. Drugiego bunkra już się zniszczyć nie udało, także miałem fuksa przy niszczeniu tego pierwszego. Ogon już mam niestety tutaj zniszczony. Kolejne działo przeciwlotnicze, jeszcze jedno będzie chyba trafione. Dwie bomby jeszcze posiadam. No ale tu już się rozpoczął ostry ostrzał z tyłu i spodziewałem się, że długo nie pociągnę tak naprawdę już w tym samolocie. Lotki na czerwono się świecą, jeszcze chwilę, by te lotki, jedno, drugie obrażenie by weszło w te lotki. <laughs> Zobaczcie, co ten, co ten M C dwa zrobił swoją drogą. Także no, ja niestety nie miałem akurat, nie wiem, nie, nie mogłem strzelić po prostu, chyba przeładowanie następowało. Albo byłem, nie wiem, nie mam pojęcia, czy to była martwa strefa już, czy nie. Spróbowałem zrobić w ten sposób taki nawrot, żeby ewentualnie moi strzelcy mieli gdzie strzelać, no ale dostałem za chwilę w ogon tak konkretnie, że już było dla mnie po zawodach i już ten samolot był niesterowny. No to spróbowałem w każdym razie jeszcze tymi ostatnimi bombami pojechać ten średni czołg, ewentualnie zrobić atak kamikadze, ale już mi się niestety nie udało wypoziomować lotu, przykro, bo przykro, szkoda, w każdym razie szkoda.
No, ale udało się tak czy inaczej trochę przetrwać. Kolega w Katalinie trochę dłużej przetrwał, także gratuluję. Łatwo w każdym razie nie było. No i cóż, B F K sto dziesięć C cztery, czyli samolot, który mi się bardzo spodobał. Fajna siła ognia z przodu. Trochę może przesadziłem wcześniej, że to jest naprawdę potężne uzbrojenie z przodu, ale jeżeli patrzymy się na czwarty tier, na samoloty z czwartego tieru, to to uzbrojenie z przodu jest, o ile nie najpotężniejszym, to jednym z najpotężniejszych. Przede wszystkim mam tutaj na myśli dwa razy dwadzieścia z przodu. No to siódemki już sobie darujmy, szczerze mówiąc, tak, bo one już mogą popierdzić tak naprawdę na wiele samolotów, ale dwa razy dwadzieścia no, sprawia, że ten samolot wiele samolotów z równorzędnych tierów bierze tak naprawdę na salwę i to jest to, co mi się w tym samolocie naprawdę podoba, oraz to, że jest sporo wytrzymać. Jakoś tak mi osobiście mała prędkość, no w tej chwili czterysta na godzinę leci, to nie jest mała prędkość, ale mi osobiście prędkość, jaką ten samolot zyska, kiedy właśnie zaczynam robić jakieś manewry, zobaczcie, jak prędkość spadła prawie dwukrotnie w tym momencie podczas manewrowania, no oczywiście jeszcze do góry lecę, to też zmienia postać rzeczy, to mi aż tak bardzo nie przeszkadza. Generalnie inaczej, innymi słowy, wady tego samolotu, nie to, że potrafię zamienić w zalety, ale wady tego samolotu mi aż tak nie przeszkadzają. S B dwa M tutaj sobie energii, znaczy co, co ja gadam, poleciał troszeczkę w dół, zniżył pułap, dzięki czemu zyskał sporo energii i rozpędził się. Oczywiście kwestia energii aż tak bardzo nie jest odzwierciedlona w arkadówkach, ale jest w każdym razie i prędkość oczywiście w normalny sposób można sobie zyskać na każdym ciężkim samolocie. No, ciężki samolot, czyli przynajmniej dwa silniki, tak? Tak to rozumiem. E, zmniejszając sobie pułap w jakiś konkretny sposób, jesteśmy w stanie zwiększyć sobie prędkość. A ja tymczasem tym moim killerem B F-ką rozpocząłem poszukiwanie celów. I cóż ja tutaj widziałem? Gladiator i sto pięćdziesiąt trzy, czyli Czajka i Nimrod. Same dwupłaty tak naprawdę. E, także no, tak, tak sobie pomyślałem, co się kurde stało, że ja sobie lecę B F-ką, a to same dwupłaty sobie latają. W każdym razie wiedziałem, że będzie łatwo te samoloty zdjąć, ale tam, tam, tam nade mną oczywiście co latało? S B dwa M, czyli samolot, który widzę wszędzie, który wszędzie, w każdym filmie się praktycznie znajduje e, i który z przyjemnością <laughs> uwielbiam niszczyć. Nie dlatego, że mi przeszkadza jakoś czy coś, ale tak go często widzę, że no tak się akurat zdarza, że sobie w niego często strzelam. Okej, dwupłat. E, Jedno trafienie, uwaga, zaraz będzie drugie trafienie, bach, <laughs> samolot się rozpaćkał, ogon mu odpadł. No to jest właśnie to, co mówię, dwa razy dwadzieścia zrobiło rzeźnię z tego samolotu. No i szukamy sobie kolejnego przeciwnika. Ja tutaj trochę rozochocony byłem. E, widzę, że tu jest sporo przeciwników. F dwa A Buffalo. Myślę sobie Buffalo, no to jest samolot, który też jestem w stanie całkiem szybko rozwalić tym moim, tą moją B F-ką. Za Buffalo już ktoś się wziął, no to lecimy sobie w takim razie do przodu. P dwadzieścia sześć, Peashooter i Gladiator. G pięćdziesiąt jeszcze lata włoska i Łak, który byłby wyzwaniem, ale Łak sobie gdzieś tam daleko latał. G pięćdziesiąt na e, czołówę. No, jakimś cudem nie udało mi się tej G pięćdziesiąt zdjąć. Faktem jest, że ja tutaj zapomniałem o pewnej poradzie, którą jeden z użytkowników e, e, mi przekazał, żebym sobie zoomował w momencie czołówek. No niestety nie zrobiłem tego, mój błąd w każdym razie, trudno się mówi. Miałem tutaj oczywiście czołówkę jedną z dwupłatem. Zobaczcie, co się stało z moją B F-ką. Nic się nie stało, po prostu nic jej się nie stało. Nawet nie zauważyła, że jakiś dwupłat w nią wszedł. Ten Peashooter tutaj bardzo bidnie manewrował, błąd, błąd zrobił konkretny.
I to się chyba dla niego skończyło źle, tak dokładnie. Kolejny samolot został ze strąconym ogonem. Kolejny gladiator na czołówkę. Czy on tutaj zwątpił? E, nie, tak, czy chyba tak, raczej tak, on tutaj zwątpił, stwierdził, że przeleci nade mną. No a ja za gladiatora oczywiście się wziąłem, no tym razem tutaj było pudło, ale trafienie krytyczne, myślę, że go tutaj na pewno spowolni trochę na tyle, żeby nie mógł mnie zbyt szybko wymanewrować, no ale trzeba pamiętać, że to jest gladiator, ja jestem sobie samolotem ciężkim, dwusilnikowym, powolnym, to nie jest łatwo takiego dwupłata wymanewrować. Już mi na ogonie siedział, czy to był ten dwupłat, czy to był gladiator, czy nie, nie widzę w tej chwili na minimapce, trudno, Su dwa w każdym razie. Także samolot, który nie jest aż tak bardzo twardy, ale z drugiej strony potrafi sporo wytrzymać, a przede wszystkim trzeba jeszcze w niego trafić, a ja miałem z tym ewidentny <laughs> problem, no ale tak się czasem zdarza. E, prędkość miałem zbyt niską, żeby móc normalnie manewrować tą moją B F-ką, ale Su dwa mi trochę sytuację ułatwiał sposobem manewrowania. No, wrogi strzelec nieprzytomny, także tyle dobrego. I tu miałem problem tak naprawdę, za co się zabrać. B B jeden, C R czterdzieści dwa, B B jeden, no poza moim zasięgiem, ale jednak próbuję, no bo dlaczego miałbym nie próbować? C R czterdzieści dwa, wchodzimy w takim razie mu na ogon, to jest dwupłat jak widać. Skończyło mi się działko dwa razy dwadzieścia, zostało się siedem razy dziewięćdziesiąt dwa i jak widać różnica jest ogromna. Mam problem, żeby przebić się przez pancerz, inna sprawa, że pewnie nie trafiłem w ogóle, no ale tak już się czasem zdarza, właściwie całkiem często na tych moich filmach. C R czterdzieści dwa to jest chyba rezerwa rosyjska, nie mam pewności w każdym razie. Coś mi tutaj siadło na ogon. I tu za chwilę będzie koniec mojej B F-ki, z tego co się orientuję. E, nie wiem, czy to był łak, czy nie łak. Tu jest ten C R czterdzieści dwa, czy to Gladiator ten w ogóle śmieszny był. E, zaraz się okaże. Nie, to była rezerwa, tak. No, rezerwa, jak widać, za dużo mi nie zrobiła. siedem razy dziewięćdziesiąt dwa, ale on mógł sobie ze mną się bawić tak naprawdę, bo e, jestem samolotem naprawdę powolnym. Tutaj kolega bardzo kiepsko manewrował, dziwne to było. No ja też oczywiście strzelanie miałem, jakie miałem. No i oczywiście czołówka i to już jest dla mnie po zawodach, tak, niestety. E, nie zdążyłem wypoziomować, zbyt niski pułap. No cóż, tak się zdarza, tak? Czołówkę udało się przetrwać, ale nie udało się niestety przetrwać już upadku na glebę. No bywa w każdym razie. Kolejny samolot sobie bierzemy. Cóż, ja sobie wybrałem He sto dwanaście, nowy samolot, który posiadam. Bardzo fajne uzbrojenie, całkiem szybki samolot, nie jest za, za, za specjalnie zwrotny, ale prawdę powiedziawszy wystarczy. Dobra, asysta jeszcze jakaś tymczasem wpadła, coś w każdym razie któremuś samolotowi musiałem zrobić, nie wiem któremu, nie wiem kiedy, bo sporo tego było. Statystyki przedstawiają się póki co naprawdę nie najgorzej, jedenaście celów naziemnych. To jest chyba mój wyrównany rekord, bo chyba jeszcze do tej pory większej liczby celów naziemnych nie miałem zniszczonych. Obserwujemy sobie przy okazji górny pasek, na którym widać, że przegrywamy, a w każdym razie z tego co kojarzę, to my tę bitwę jakimś cudem wygraliśmy, także naprawdę niezła opcja to była, żeby sobie wygrać, no wyciągnąć bitwę z takiego już praktycznie przegranego meczu. Ale nie dam słowa, nie kojarzę w tym momencie tak do końca. Dobra, Łaga, stwierdziłem, że pomogę kolegom, ale tutaj wyskoczył jeszcze P trzydzieści sześć C Hawk, to jest ten wyższopoziomowy Hawk. No i miałem problem, czy zabiorę się za Hawka, ale Hawk jest tak mało zwrotny, że stwierdziłem, że wezmę się za tego Hawka. Czy mało zwrotny? No, to jest samolot, który dziwnie manewruje i trzeba do tego przywyknąć. I kiedy się tym samolotem lata, i kiedy się lata za jego ogonem. Jak widać, będzie tutaj kołyskę zaczął robić taką śmieszną. E, tutaj moje celowanie też za świetne nie było, no ale Hawk całkiem dobrze tutaj manewrował.
Dobra, tutaj wiedziałem, że od góry będzie próbował, za chwilę będzie musiał wypoziomować lot, więc starałem się mu drogę ucieczki w każdym razie jakoś zabrać. Na pewno jakieś hity powchodziły, ale na pewno powchodziły w pancerz, także Hawk nieźle się tutaj bronił. Musiałem uważać, żeby sam siebie nie strącić przy okazji. No i Hawk mi zacznie w tym momencie uciekać, jest dużo szybszym samolotem od mojego bidnego Niemcoszka. Ale Hawk zamiast polecieć prosto, to zaczął tak dziwnie tutaj uciekać, manewrować. I dziwne jest to, że ani razu mi się go trafić nie udało. To jest naprawdę coś nie tak w każdym razie było. Nie wiem, czy coś zlagowało. Ping czterdzieści osiem, jak teraz widzę, ale zwróćcie uwagę, że nie jestem w stanie nic mu zrobić. W ogóle to jest jakieś nieziemskie w każdym razie, dziwne strasznie, nie, nie wiem, z czego to wynikało. Ale czy to był jakiś bug, czy ten samolot mi zaraz zniknie? Tak, zwróćcie uwagę. Powiedzcie mi, gdzie jest ten Hawk? A, tam. Tam jest w tym momencie. No i właśnie to jest taka dziwna sytuacja, że on sobie był, zniknął, potem znów był, a ja mam na ogonie Hurricane'a. I tak naprawdę to będzie zaraz po moich zawodach. No, życie w każdym razie. Hurricane mi wsiadł na ogon. Ja zgłupiałem, zdębiałem przez tego Hawka, nie wiedziałem, <laughs> gdzie się znajduje. I Hurricane będzie tutaj już mnie sobie wykończał tak powolutku, także to jest chwila, moment, za chwilę będzie przesiadka w nowy samolot. E, tutaj kolega stwierdził, że mi pomoże, tylko że ja też za specjalnie nie dałem sobie pomóc tak naprawdę. Tu jakieś manewry robimy, ła, super, na pewno ten e, Hurricane by się zgubił od tych manewrów. Zgub- w pewnej chwili stwierdziłem, że ten Hurricane udało mi się go pozbyć z ogona. Niestety to było bardzo mylące tak naprawdę. Za chwilę mi wsiądzie na ogon znów ponownie e, i będzie, zdaje się, mój finish. O, dokładnie tak. E, próbowałem kolejne manewry uchyleniowe, no ale niestety już w tym momencie widziałem, że ten samolot nie będzie się aż tak łatwo, tak dobrze nadawał do latania jak na samym początku. Co prawda skrzydła i silnik jest ok, ale niestety lotki, nie lotki już tylne były trochę porozstrzelane i był problem z manewrowaniem. E, tak, chciałem sobie jeszcze dwupłata wziąć, no ale niestety, jak widać. E, no i cóż ja mogłem zrobić? Już wiedziałem, że ten samolot jest, no ciężko będzie nim fruwać, że ten e, nie odpuści mi ten Hurricane. Stwierdziłem, że puknę ten transportowiec, może don, da nam to jeszcze szansę na wygraną tego meczu. Uwaga, buch, transportowiec zniszczony, jednostka naziemna zniszczona. Dokładnie. Bierzemy sobie w takim razie kolejną jednostkę za chwilę. Hurricane radośnie sobie tutaj fruwa, też ma skrzydło porozstrzelane, zgaduję, że to kolega zrobił. M C dwieście seria siódma, czyli Włoszkę sobie bierzemy, popularną, tak? Cóż tą Włoszką zrobimy? W każdym razie, tak jak wielokrotnie wspominałem, jest to nie najgorszy samolot, całkiem zwrotny, całkiem szybki, a całkiem wytrzymały, ale nie jest to samolot, który no, nadaje się do wygrywania walk. Średnie czołgi się zostały. Nie, tą bitwę chyba przegramy jeszcze, to może kolejna była taka na krawędzi, no ale to się jeszcze zobaczy oczywiście. Nie będę zdradzał szczegółów, żeby było no, zrobione to w ten sposób, żeby było jakieś zaskoczenie na końcu filmu, tak? Dobra, P dwadzieścia sześć P-Shooter, Jack Thor sobie leci. No ja sobie w tym momencie cierpliwie spróbuję do tej bitwy jakoś dolecieć. Tak, fikołka sobie zrobimy ładnego, o, żeby się trochę wczuć w maszynę w cudzysłowie, tak? Po prawej jest Hurricane, kolega dał znać, jest Hurricane, który się czai, na Hurricane'a trzeba iść. I tutaj zastosowaliśmy pewien fajny manewr, kolega mówi leć w dół, leć w dół, a ja w ten sposób od góry spróbuję mu wejść na ogon. No ja w tym momencie poleciałem chwilę do góry, w tym momencie dostałem sygnał leć w dół, no to za chwilę rozpocznę najazd w dół, tak, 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 no proszę w dół, już zrób to.
Czy ja nie zrobiłem dół, czy to w górę było? Cholera, coś mi się w każdym razie musiało pomylić. No trudno, bywa w każdym razie. Udało się w każdym razie zrobić taką sytuację, że na chwilę kolega był za ogonem Hurricane'a, ale on to zrobi w każdym razie. To jest kolega, który zdecydowanie wie, jak tutaj latać. E, I to jeszcze latając na Hawku, także wyrazy szacunku naprawdę zdecydowanie. Hurricane'a podziabałem, no ale lipnie to wyszło. Plus był taki, że już nam się udało przynajmniej jednemu z nas wsiąść mu na ogon. Także jak widać, współpracując naprawdę można dużo zrobić. Zgubiłem na chwilę tego Hurricane'a, tutaj jest i zwróćcie uwagę, już mamy go na ogonie i w tym momencie jest jak na talerzu. Hawk niestety tutaj <laughs> przestrzelił srogo, no ciężko tym Hawkiem jest wymanewrować. Ten Hurricane bardzo dziwnie latał, nie jestem pewien, czy coś tutaj nie lagowało gdzieś po drodze, bo tak dziwnie ten celownik mi skakał, że to jest aż, że to jest aż niewiarygodne tak naprawdę. I w trójkę dzwoni, dzwonimy sobie, co ja gadam, gonimy sobie tego Hurricane'a. E, oczywiście jakieś hity mi wchodzą, ale nie jestem aż tak bardzo mocno uzbrojony, żeby coś z tego mieć. No i Hurricane się w końcu rozbił. Nie jestem pewien, czy jak, jakiegoś lagowania nie miał ten gracz grający tym Hurricane'em, bo strasznie dziwnie, tak jak mówiłem, ten celownik mu tutaj fruwał. Okej, szukam sobie kolejnego przeciwnika. Po prawej nic, po lewo nic, na dole jest Spitfire. No to ciśniemy sobie na Spitfire, średni czołg, któremu ja mogłem sobie nafikać. A tutaj za mną jest Gladiator, no tak, on sobie strzelał do mnie z tych niewidzialnych pocisków. To ja wiedziałem, że to już długo nie potrwa tak naprawdę, nie wiedziałem, gdzie robić uniki, jak, jak to ma wyglądać. Spitfire jeszcze mi tak fajnie tutaj podleciał, że mogłem sobie go tutaj pozwolić, spróbować przynajmniej jakoś go podziabać. No udało mi się go trafić przynajmniej raz i za chwilę mnie Gladiator dokończy, za chwilę, za chwilę, najpierw będzie fajna sytuacja, kiedy spróbowałem średni czołg zniszczyć, uwaga, <laughs> odbiłem się od jego wieży. Nie było to tak dobrze widoczne, ale dosłownie odbiłem się od jego wieży i średni czołg sobie po prostu jedzie, <laughs> jedzie dalej. Naprawdę bardzo mi się to podobało. No, tak czasem bywa po prostu, ale byłem pewien, że uda mi się na takim kamikadze go zniszczyć. Niestety się nie udało, odbiłem się od wieży. No jakby nie patrzeć, wieża ma opływowy kształt, e, zrobiona w ten sposób, żeby rykoszetować jak największą ilość pocisków. No i ja się akurat o tym dosłownie przekonałem, lecąc tym kierowanym pociskiem, czyli M C dwieście seria siódma. Dobra, Ju osiemdziesiąt siedem, jedna bomba osiemdziesiąt siedem kilogramów. E, Jak widać, jeszcze tego nie przegraliśmy jakimś cudem. No to stwierdziłem, że skoro ja mam sobie te bombki tutaj, no to by było dobrze je w jakiś sposób wykorzystać. No to rozpoczynamy sobie naloty. Ju osiemdziesiąt siedem nie jest złym samolotem, przynajmniej w tych późniejszych wersjach. To jest samolot, który jest też dobrze uzbrojony z przodu, z tyłu, przede wszystkim strzelca ma, który naprawdę potrafi sporo wkurzyć. Niezłe uzbrojenie dźwiga ten samolot. No i przede wszystkim ma te bomby, akurat mi bombardowanie bardzo odpowiada i bardzo się podoba, tak? Dobra, szukamy sobie celów, oczywiście średnie czołgi na dzień dobry, bo to jest coś, co mogło sprawić, że jeszcze wygramy ten mecz. Gruby John, kolega, lata sobie na Buffalo. Spitfire tutaj jeszcze w okolicy jego, jeszcze chyba był jeden samolot. Czołóweczka, uwaga, kto wygrał? Remis, w każdym razie remis. Przynajmniej tak to wygląda. No i koniec meczu. W każdym razie udało się wygrać, jak widać. Jakimś cudem, nie wiem kto i gdzie zniszczył który czołg.
naziemny przeciwnika, ale udało nam się wygrać. Także Mistrzostwo Świata z naszej strony popisaliśmy się w każdym razie ewidentnie. No troszeczkę nie od nas to zależało, ale się udało. Statystyki po meczu naprawdę fajne, jeden z lepszych meczów, jakie w ogóle rozegrałem. A jeżeli chodzi o niemiecką nację, to chyba w ogóle zdecydowanie najlepszy mecz, bo mi Niemcami za bardzo nie szło do tej pory. Bombardier, czarne lokomotywy, no i tutaj jakieś usprawnienia jeszcze, tak, do B F-ki przede wszystkim. Statsy są bardzo fajne. pięć zniszczonych celów powietrznych, dwanaście naziemnych. Także to jest chyba dwunastka, to jest mój rekord w tym momencie, tak pobita, jedenaście to był rekord zrobiony na popularnym krokodylu, czyli H sześć K. Tutaj rekord jedenaście został pobity, w tym momencie dwanaście celów naziemnych i powiem wam, że będę starał się piłować ten rekord, bo mi się bombardowanie naprawdę podoba. Chociaż trzeba przyznać jeden fakt, że jeżeli ja bym sobie zniszczył, dajmy na to tych celów naziemnych nawet dwadzieścia, żadnego celu powietrznego, to wiecie, w jakim miejscu byłbym sobie w stawce, gdzieś tak po środku mniej więcej. Zwróćcie sobie uwagę na gracza Milanello. To jest gracz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy od góry, tysiąc siedemdziesiąt doświadczenia, e, nie, to ten niżej, Patryk H D, o przepraszam, Patryk H D, dziewięć celów naziemnych, jeden cel powietrzny, co prawda dużo ginął, czyli, no ale każdy ginie dużo, tak, cztery razy, ale on jest w środku stawki. Z dwudziestoma pewnie byłbym trochę wyżej, ale zważywszy na fakt, że ja bym się skupiał tylko na celach naziemnych pewnie i nie miałbym zniszczonego celu powietrznego, zgaduję, że byłbym nieznacznie wyżej tak naprawdę. I to, co jest problematyczne w tej grze, to to, że celów naziemnych do bombardowania jest dużo, no jest bardzo dużo, ale honorowanie gracza, jeżeli chodzi o ilość tych celów, bombardo-, które zbombardujemy, jest nikłe. Innymi słowy, zniszczenie celu naziemnego daje satysfakcję, daje realną szansę na wygranie w bitwie, bo wiadomo jest, że im szybciej zniszczymy cele naziemne, oczywiście jeżeli nie, nie gramy na dominacji lotniska, tym szybciej pokonamy przeciwnika. Ale problem jest taki, że troszeczkę zbyt mało na tym bombardowaniu się zarabia. Oczywiście celów naziemnych dużo więcej można zniszczyć i wyjść na, to go, na tym gorzej pod względem jak i ilości kasy, tak i ilości doświadczenia. Mam nadzieję, czy oczywiście jest jeszcze kwestia historyka, tak, gdzie na historyku już się dużo więcej wszystkiego dostaje, no ale do historyka trzeba podejść. Ja w tym momencie skupiam się na arcade'zie i na arcade'zie jest właśnie taki problem, który nie tylko mnie doskwiera, ale wielu graczom i kolegom właśnie tutaj z Plutonów, z którymi sobie gram, czy też z koopa, jest po prostu zbyt mała ilość doświadczenia i kasy zbierana za niszczenie celów naziemnych. Mam nadzieję, że twórcy, oni się kiedyś, z tego co czytałem, zobowiązali do tego, żeby zrobić mapy na arcade'zie typowo zrobione pod bombardujące samoloty. I w tym momencie byłyby to mapy większe troszeczkę oczywiście, byłyby to mapy, no większe, tak wspomniałem, i zrobione w ten sposób, żeby można było się wyszaleć tymi bombowcami. Byłoby to fajne, ja bym się wcale na wcale naprawdę nie obraził, żeby coś takiego zostało zrobione, ale przede wszystkim fajnie by było, gdyby troszkę, chociaż troszkę tak z dziesięć do piętnastu procent tej kasy więcej wpadało i doświadczenia oczywiście, dzięki czemu kiedy ja sobie niszczę kilkanaście celów, to nie jestem gdzieś w środku stawki i w tym momencie patrząc się chociażby na tą drabinkę, to można odnieść wrażenie, że tak naprawdę nic się w tym meczu nie zrobiło. No ale jakby nie patrzeć, te kilkanaście celów naziemnych to się samo nie zniszczyło, tak? Dobra, to wszystko jeżeli chodzi o narzekanie.
o kwestię War Thundera na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, widzimy się w kolejnych odcinkach z War Thundera. Mam nadzieję, że już wkrótce zobaczymy się na siłach naziemnych. To od razu zapowiadam, że jak tylko się pojawią, to będziemy naprawdę konkretnie cisnąć siły naziemne w War Thunderze. Dzięki wielkie jeszcze raz, trzymajcie się, do usłyszenia, na razie, cześć!